Gorąco zapraszam Państwa do lektury najnowszego pomocnika historycznego Tajniki II wojny w 70. rocznicę zakończonego tego globalnego konfliktu. Tym razem zaglądamy na fronty pozostające w cieniu tej wielkiej wojny. Pomocnik poświęcamy pojedynkom szpiegów, tajnej dyplomacji, zapomnianym bitwom i zmaganiom na froncie psychologicznym. Dowiecie się m.in., co to był komitet Double Cross i jaki był wkład odwróconych agentów zwycięstwa aliantów. Co wiedział Stalin dzięki podsłuchom, przystępując do rozmów z Churchillem i Rooseveltem w Teheranie i Jałcie. Czy wiecie Państwo, że w ramach brytyjskiego dowództwa Bliskiego Wschodu istniała dyrekcja kamuflażu, na czele której stał producent filmowy? Zatrudnił on m.in. znanego przedwojennego iluzjonistę. Wspólnie mieli ukryć pewien port przed lotnictwem osi. Co to był tak zwany występ Rżewski i dlaczego o tej bitwie milczała historiografia sowiecka i milczy rosyjska? Jaki wkład w przebieg wojny mieli meteorolodzy? Co to był nieudany atak na Drezno i ilu Polaków z tego powodu zginęło? A na Dalekim Wschodzie na czym polegała misja Miao Bina i czy mogło być tak, że nie byłoby Hiroshimy i nie byłoby komunizmu w Chinach? Wojny sprzętu, umysłów i pomysłów. Na czym polegał tak naprawdę Blitzkrieg? Co się wydarzyło pod Monte Cassino? To tylko niektóre z tematów. Gorąco polecam najnowszy pomocnik historyczny. Jak zwykle dużo map, bardzo bogata ikonografia, naprawdę bardzo wiele do czytania.